Dofinansowanie i dotacje z urzędów pracy na start własnej firmy. 2025 rok to rok, w którym miało być bardzo dużo środków, nawet powyżej 50 tysięcy złotych. Mamy dzisiaj maj, 7 i mogę powiedzieć śmiało, jako osoba, która zajmuje się pozyskiwaniem i wsparciem w pozyskiwaniu dotacji z Urzędu Pracy dla swoich kursantów czy osób niezależnych, generalnie głównie w branży czystości. Mogę powiedzieć, że generalnie kwoty, jakie w tym momencie możliwe są do osiągnięcia, to są kwoty między 30 a 48 tysięcy złotych. Czyli można powiedzieć, że są to kwoty bardzo podobne i zbliżone do tych z ubiegłego roku, gdzie maksymalną kwotą było 42. Także jeśli planujesz pozyskanie funduszy, jesteś osobą bezrobotną, potrzebujesz wsparcia w tym temacie, naprawdę śmiało możesz uderzyć do mnie o wsparcie. Na platformie szkoleniowej praczeonline.pl mam dedykowany pakiet MAAX Start Firmy, w którym znajdziesz wszystkie kompleksowe szkolenia branży czystości. Od prania tapicerki dywanów, po czyszczenie skór, ozonowanie, auto detailing, czyszczenie posadzek podłogowych, mycie ciśnieniowe, mycie przeszkleń, masa szkoleń uzupełniających. Jest ich na obecną chwilę 13. Dodatkowo poradniki pracza, e-booki sztuk 7 z każdej tematyki, które rozbierają szczegółowo wszystko po kolei. Całość to jest przygotowane właśnie po to, żeby pokazać dla Urzędu Pracy to, jak bardzo jesteśmy przygotowani do świadczenia usług i to naprawdę z mojego doświadczenia bardzo przekonuje każdy dosłownie urząd do tego, że jeżeli inwestujemy tyle we własne szkolenia, tyle w wiedzę, którą zdobywamy, to znaczy, że zależy nam bardzo na tym, że chcemy to robić, ale oprócz tego, że zależy, to też chodzi o to, że najzwyczajniej w świecie jesteśmy fachowcami. Skoro przeszliśmy ponad 26 szkoleń, to znaczy, że no, chcemy coś robić. Oprócz tego pakiet MAAX zawiera zaświadczenia o praktykach zawodowych. Takie zaświadczenia wydawane są po ukończeniu kursów, pokazywane i wystawiane jako 5-dniowe, 8 godzin dziennie, 40 godzin w tygodniu zajęć praktycznych z danej tematyki wykazanej. Więc to też zastępuje w pewnym sensie coś takiego jak kwestie związane z doświadczeniem. I to jest bardzo ważne. Dodatkowo pakiet MAAX gwarantuje Tobie we współpracy ze mną to, że zajmuje się kompleksowym pisaniem wniosku od A do Z do Urzędu Pracy. Ciebie interesuje tylko to, żeby odpowiadać na moje pytania, wypełnienie checklisty z kluczowymi informacjami, które są mi potrzebne do wypełnienia wniosku No i wypełnieniem, podpisaniem swoim podpisem tylko dokumentu, który do niej dostajesz. Czas realizacji uzależniony jest od tego, jak szybko jest to potrzebne. Jeżeli standardowy proces, no to to jest dosłownie kilka dni. Jeżeli, tak jak zdarzały się przypadki, gdzie mieliśmy dzisiaj informację, a jutro nabór, no to trzeba było przygotować taki wniosek, choć nie jest to łatwe, z dnia na dzień. Zawsze się możemy dogadać. Tworzę również listę zakupów, którą załączamy do wniosku dotacyjnego, przygotowaną indywidualnie pod każdą osobę, pod każdą branżę, pod każdy rynek, tak żeby pracowało Wam się jak najefektywniej. Dlatego zapraszam Ciebie do zakupu pakietu MAAX na platformie szkoleniowej praczeonline.pl. No i do zobaczenia. Kliknij link poniżej i widzimy się, zdobywamy dotację z Urzędu Pracy i wchodzimy w rynek branży czystości, zakładając swoją własną firmę sprzątającą, piorącą na najwyższych obrotach. Do zobaczenia, cześć, z tej strony Adam Lach, praczeonline.pl.